Garażu.
Odwiedź nasz świat. Odwiedź hallmark.com.
Źle się dzieje w Hallmarku. Nic ci nie jest? 7 wieczorów mrocznych uczynków i niepokojących spotkań. Gwarantowane napięcie i niezliczone niespodzianki. Zajrzyjcie wprost w oczy przerażeniu i temu, co nieznane. Tydzień tajemniczych morderstw. O nie! A w nim rozmowy z zaświatami. Początek w środę 5 czerwca w Hallmarku.
W siódmej erze z morza rodzi się legenda. Wody wydają piękną syrenę
Jesteś moja.
i najgłębszą miłość. Miłość, która musi powrócić w morskie głębiny. Siódmy strumień, w środę 19 czerwca w Hallmarku.
To najbardziej powabna kobieta, jaką w życiu widziałem. Oparta na powieści Anne Rice.
Widziałam już w życiu wiele kolorowych utrzymanek białych.
Historia pewnego rodu i jego przywileju.
Należysz do dumnej klasy.
W matni pomiędzy dwoma światami. To mój syn. Będzie dżentelmenem i niczego mu nie będzie braku.
Oprócz nazwiska.
Nie mogę mu dać mojego nazwiska. Dzień Wszystkich Świętych, w środę 26 czerwca w Hallmarku.
Każdy potrzebuje domu, swego własnego miejsca na ziemi, gdzie może być sobą. Dla pięciu niezwykłych kobiet tym miejscem jest farma Drovers Run. Claire tu się urodziła i wychowała. Tessa, jej siostra przyrodnia z miasta. Meg, gospodyni. Jody, jej krąbrna córka. I uciekająca przed trudną przeszłością Becky, córki MacLeoda w każdą niedzielę o 19:00 w Hallmarku.